Armia 300 mężczyzn uzbrojonych w trąby? To nie wygląda na scenariusz wojenny, to bardziej przypomina występ orkiestry. Ale to, co jest zapisane w Księdze Sędziów, to jedna z najbardziej nieprawdopodobnych i genialnych strategii wojskowych, jakie kiedykolwiek widziano. Na początku nie było mieczy, nie było okrzyków wojennych, tylko hałas, światło i panika. Jak można pokonać tysiące midiańskich żołnierzy bez angażowania się w bezpośrednią walkę? Czy to tylko metafora? Przesada? Nie. To prawdziwa relacja z głębokimi lekcjami duchowymi i strategicznymi. Gideon, zwykły człowiek, poprowadził małą grupę w jednym z najbardziej surrealistycznych zwrotów akcji w Piśmie Świętym. I co ciekawe, to Bóg zaprojektował plan. Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ dzisiaj zagłębimy się w jedną z największych lekcji o wierze, odwadze i całkowitym poleganiu na Bogu. I skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał, polubić i udostępnić, to bardzo pomaga nam w rozpowszechnianiu budujących wiadomości. Izrael był pod uciskiem. Midianici plądrowali plony, niszczyli plantacje i pozostawiali ludzi głodnych i ukrytych w jaskiniach. Sędziów 6:1-6. To był bolesny cykl. Nieposłuszeństwo, cierpienie i wołanie o pomoc. W tym scenariuszu pojawia się Gideon, nie jako gotowy bohater, ale jako zwykły człowiek, bojaźliwy, młócący pszenicę w ukryciu w tłoczni, próbujący przetrwać. Kiedy pojawia się anioł pański i nazywa go mężem dzielnym, wydaje się to ironią. Gideon wątpi, kwestionuje, prosi o znaki. Sędziów 6, 12, 17. Jednym z nich był słynny test z runem wełny, najpierw suchym, potem mokrym, pokazujący, jak Bóg cierpliwie traktuje tych, którzy mają chętne serce, nawet gdy strach jest wielki. Ta wojna nie była więc tylko fizyczna, była duchowa. Bóg nie był zainteresowany tylko uwolnieniem Izraela, ale przywróceniem wiary i tożsamości ludu. Gideon nie został wybrany ze względu na swoją siłę, ale ze względu na swoją gotowość do posłuszeństwa, nawet jeśli drżał. I to jest potężny klucz. Bóg używa słabych, aby zawstydzić mocnych. 1 Koryntian 1:27. Gideon zaczyna z 32 tysiącami żołnierzy. To szanowana liczba, ale wciąż znacznie mniejsza niż armia wroga. Mimo to Bóg mówi, ludu jest za wiele. Sędziów 7:2. Dlaczego? Ponieważ gdyby Izrael zwyciężył z tą liczbą, przypisałby zwycięstwo własnej sile. Wtedy Bóg proponuje pierwsze cięcie. Kto się boi, niech wraca do domu. I 22 tysiące odeszło. Pozostało 10 tysięcy, ale to wciąż było za dużo dla boskiego planu. Następnie przyszedł najbardziej osobliwy test w historii wojskowości.
Test wody. Kto pił na kolanach, zanurzając twarz, miał zostać zwolniony, ale ci, którzy przykładali wodę do ust rękami, jak ktoś, kto czuwa podczas nawadniania, mieli zostać wybrani. Pozostało tylko 300, ta selekcja nie dotyczyła umiejętności, ale postawy. Bóg kształtował grupę uważną, czujną i przede wszystkim całkowicie od Niego zależną. Nie chodziło o ilość, ale o wiarę. Czasami Bóg usuwa zasoby wokół nas właśnie po to, aby pokazać, że cud pochodzi od Niego, a nie z naszej struktury. Wyobraź sobie, że jesteś w środku nocy, w ogromnym obozie, otoczony przez tysiące śpiących żołnierzy. Nagle ciszę przerywa 300 trąb grających w tym samym czasie, rozbijające się gliniane dzbanki i światła pojawiające się ze wszystkich stron. Totalny chaos. To była taktyka Gideona, a raczej Boga. Plan polegał na podzieleniu 300 mężczyzn na trzy grupy. Każdy niósł trąbę, dzban i pochodnię ukrytą w dzbanie. Sędziów 7, 16, 20. Na znak wszyscy zagrali na trąbach, rozbili dzbany i podnieśli pochodnie, krzycząc: Miecz Pana i Gedeona. Jakie wrażenie odnieśli ci w obozie wroga? Kompletne okrążenie, ogromna armia, nadchodząca ze wszystkich stron. To był atak psychologiczny. Ciemność, zaskoczenie, dźwięk i światło wywołały panikę. I tu tkwi piękno. Broń nie była konwencjonalna. Bóg użył hałasu, światła i wiary. Czasami twoje zwycięstwo nie nadejdzie przez logikę, ale przez posłuszeństwo boskiemu planowi, który wydaje się dziwny, ale jest doskonały. To, co stało się po rozbiciu dzbanków, było spektaklem zamieszania. Midianici ogarnięci strachem zaczęli walczyć ze sobą w ciemności. Sędziów 7:22. Nie było nawet konieczne, aby 300 zaatakowało bezpośrednio. Sama panika stała się bronią. Zwycięstwo zostało przypieczętowane bez walki wręcz na początku. Wszystko zaczęło się od posłuszeństwa Gideona. Postępował dokładnie tak, jak nakazał Bóg. Bez improwizacji, bez wątpliwości. To pokazuje, że duchowe przywództwo polega bardziej na słuchaniu niż na dowodzeniu. Wiara prowadziła każdy krok, a nie siła ramion. Po początkowym chaosie inne plemiona Izraela dołączyły do ostatecznego pościgu. Ale najbardziej uderzające jest to, że bitwa została wygrana w momencie, gdy lud zaufał, a nie gdy dobył mieczy. Zwycięstwo nadeszło, ponieważ Bóg był na czele. A czasami walczy za nas w sposób, którego nigdy byśmy sobie nie wyobrazili. Gideon zaczął jako ukryty człowiek, pełen wątpliwości, a skończył na prowadzeniu jednego z najbardziej emblematycznych zwycięstw w Biblii. Ale prawdziwe przesłanie tutaj nie tkwi w dzbankach czy trąbach, tkwi w zaufaniu. Kiedy rozumiemy, że nie chodzi o wielkość armii, ale o to, kto nas prowadzi, perspektywa zmienia się całkowicie.
Ta historia pokazuje nam, że wiara i strategia idą w parze, gdy kierunek pochodzi z góry. Bóg nie potrzebuje wielu, aby dokonać niemożliwego, potrzebuje chętnych serc, a czasami najbardziej niezwykłe narzędzia stają się instrumentami cudów, gdy są złożone w Jego ręce. Więc pytam cię, co by było, gdybyś dzisiaj miał tylko 300 osób ze sobą? A może nawet nie to. Jeśli pozostałaby tylko wiara, odwaga i pochodnia zapalona nadzieją, czy stanąłbyś do walki, czy wycofał się? Powiedz mi w komentarzach, jaka część tej historii najbardziej na ciebie wpłynęła. A jeśli ten film dotknął twojego serca, polub go, udostępnij i zasubskrybuj kanał. To pomaga nam rozpowszechniać treści, które budują i budzą wiarę. I zostaw tutaj na dole, jaką postać biblijną chcesz zobaczyć w następnym studium. Zbudujmy razem tę ścieżkę odkryć.